Cześć! W tym filmiku zobaczycie zestaw Małe Zoo Littlest Pet Shop od firmy Hasbro. Zestaw ten zawiera osiem minifigurek różnych zwierzątek. Mamy tutaj również mnóstwo akcesoriów, takich jak jedzenie, miseczki, książeczki. Tutaj mamy stanowisko do zabawy. Mamy tutaj koszyczek, stolik i kolejne elementy służące do zabawy. Mamy tutaj również troszkę zieleni. I co ciekawe w tym zestawie, z opakowania, czyli z naszego kartonu, możemy zrobić tutaj podkładkę, na której będziemy się bawić naszymi, zwierzą- naszymi zwierzątkami. Oprócz tego posłuży nam ten kawałek tektury jako ozdoba, jako tło, dzięki czemu będziemy wiedzieli, że znajdujemy się teraz w zoo naszych małych pet shopów. I przejdźmy sobie teraz do omówienia. Mamy tutaj między innymi króla lwa. Jego ogon to błyszczący brokat w kolorze złotym. Jest on teraz usadzony na ściętym drzewie. Mamy taki mały pieniek i kwiatka. Dalej widzimy słonika, który ćwiczy akrobację na dużej czerwono-białej piłce. Nie zabrakło tutaj innych zwierzątek. Mamy tutaj na przykład żyrafę z bardzo dużą głową, która jej się kołysze. Mamy małego misia pandę i inne zwierzątka. Mamy małpkę z bardzo długim, zakręconym ogonem i małpka ta porusza się na deskorolce. Tutaj jest również uchwyt zrobiony specjalnie, aby nasza małpka nam nie spadła z tej deskorolki. Mamy tutaj również ptaka. Wygląda jak struś, jest on w kolorze różowym. Również bardzo dużą główką, która mu lata. A tutaj mamy również małe zwierzątko, taki mały kangurek w kolorze fioletowym. Mają te wszystkie zwierzaki do dyspozycji różne akcesoria. Mogą z nich korzystać po to, aby ćwiczyć, przygotowywać się do występów i do tego, aby zachwycać zwiedzających. No i oczywiście Fajna rzecz to jest właśnie ta scenografia, można powiedzieć, czyli kawałek tego tutaj papieru oraz podkładka, dzięki czemu zabawa staje się bardziej kolorowa i bardziej możemy cieszyć się takim oto zestawem. Takim zestawem mogą bawić się dzieci powyżej czwartego roku życia. Zestaw Małe Zoo i inne zestawy możecie znaleźć i kupić na naszej stronie megadyskont kropka p l.